Cześć. Dzisiaj będzie czwarty odcinek powieści Marty Kucharskiej Tarnina. W takich, widzicie, już zimowych, śnieżnych okolicznościach. Były jeszcze inne wieczory, dzielone między ludowe przyśpiewki, religijne pieśni i stare wiersze, jakie babcia pamiętała jeszcze z podstawówki. Podczas lipcowych porządków słychać było, jak babcia nuci. Kukułeczka kuka, chłopiec panny szuka. W sierpniu, bo miesiąc maryjny, Królowej Anielskiej śpiewajmy, a w listopadzie maszerują strzelcy, maszerują. No dalej, Tosia. Karabiny błyszczą, szary strój. Pociągnęła babcia śpiewanie. No co ty, nie pamiętasz? Pamiętam. To co nie śpiewasz? Nie umiem śpiewać. A daj spokój, śpiewaj. Od nowa spróbujemy. Nie noszą lampasów, lecz szary ich strój. Nie noszą ni srebra, ni złota, lecz w pierwszym szeregu podąża na bój piechota, ta szara piechota. Teraz nuciły już razem. Nie było jak inaczej. Babcia żwawo, Tośka, by jej nikt nie mógł usłyszeć. Nuciły i krzątały się po ciotczynym domu. Tosia, patrz! Krzyknęła babcia, pochylona nad niewielką szafką w wiatrołapie. Zobacz, wyglądają jak nowe, to chyba nawet twój rozmiar. Przymierz. Faktycznie, buty wyglądały jak nowe i rozmiar trzydzieści osiem, choć w szafkach ciotki nie brakowało też o numer większy. Skórzane trzewiki wiązane na sznurowadła o nieco zaokrąglonych jak u cyrkowca czubkach. Miękkie, niezniszczone, najwyżej kilka razy założone. Nie podobają ci się? Zagadnęła babcia, nie widząc entuzjazmu. Podobają, wydukała Tośka, stając przed lustrem. Tak, pasowały jak ulał, jakby na jej stopę szyte, jasnobrązowe, o tym odcieniu brązu, jaki na jesień przyjmują liście buków, z grafitowym paskiem nad piętą, grafitowym językiem, jedynymi widocznymi zdobieniami wyodrębniającymi się z brązów, nie licząc ciemniejszej podeszwy. Szyte tak przynajmniej sugerowałaby jaśniejsza nitka spajająca skórę z podeszwą, o czubkach zbiegających się do siebie, wygodne, do kostki. Lekkie, że można od razu biec, o ile się biegać lubi. Tośka nie lubiła. Cały zresztą żeński ród w jej rodzinie nie przepadał za tą formą rozrywki. Ani za lekkoatletyką, ani za skakaniem przez kozła. Każda z kobiet w razie rozmów na ten temat miała Starannie przygotowaną historię, dlaczego nie lubi skrzyni, kozła, drążków, skakanek i tym podobnego ekwipunku. Bo nie, żeby nie lubiły się ruszać. Od lat w rodzinnym domu ruch był obecny od świtu do nocy. Ruch był podstawą. I tylko nocami świat nieco nieruchomiał. Stawał się wolniejszy, mniej skory do działań. W dziwnych zapiskach ciotki znalazła i to. Wróć do świata, wróć, wrócić do siebie, wrócić do ziemi ciepłej i wilgotnej, położyć się między korzenie dębów i lip, założyć na siebie mech i paprocie, kołdrę z paproci sobie uszyć, wrócić do ciała, które nie jest obrazem, położyć się między sarny i zające, obleść pierwiastkami węgla i wapna, azotu i fosforu, cynku i uranu, obrosnąć w grzyby, wypuścić z siebie kanie, prawdziwki i kozaki, ale też muchomory i olszówki, leżeć z zajęczą wargą, położyć na oczy ciepłej gleby, zrobić sobie nasiadówkę z dębowej kory, założyć na skronie świerkowy wieniec, udobruchać się z wawrzynkiem wilcze łyko i wilczą jagodą, wypuścić korzenie, dać zrobić w kościach czaszki jamę dla trzmieli, pozwolić, by w piersiowej klatce zamieszkały lisy, zamieszać się ze świat, zmieszać się ze światłem, gruntową wodą, strumieniem, pozwolić, by dziki wybrały sobie mięso, nakarmić sępy, wilki, niedźwiedzie, oddać zęby srokom, niech i one mają, włosy na ptasie gniazda, narządy na kolację, rozprostować kości. Czy już wtedy wiedziała o chorobie? Daj dziewczynie dobre buty, to podbije świat, rzuciła babcia za Marilyn Monroe, choć Tośka nie przypominała sobie, by babcia miała żywić do aktorki jakieś głębsze uczucia. Jeżeli już, to do Sophii Loren. Tak przynajmniej zapamiętała z niedzielnych spotkań przy kawie, lodach i telewizorze. Tośce przypadał największy puchar lodowy, bo nie piła kawy, z bitą śmietaną, wafelkiem, posypką, owocami. Adwokatem, rzuciła babcia. Słucham? No z adwokatem, Wanda też tak lubiła. No tak, nie da się ukryć ani zapomnieć, bo babcia wracała do tematu. A Wanda to, a Wanda tamto. Jakby zachowując pamięć o niej, mieli ją ze sobą, jakby przez te zaklęcia była bardziej obecna. Ile to już minęło? Piętnaście miesięcy, odparła Tośka, dziwnie kurcząc się w sobie, jakby to była jej wina, że czas leci bez opamiętania. Mhm. Babcia tylko pochyliła się bardziej nad szafką z butami i zaczęła coś nerwowo przebierać. Piętnaście miesięcy, no tak, czyli tyle, ile trwała cała choroba ciotki. Czyli tyle, ile powiedział doktor Google, że piętnaście miesięcy, rzadko kiedy więcej. Cokolwiek by zrobili, gdziekolwiek chcieliby się leczyć.
To może już czas, co? Zagadnęła w stronę Tośki, która jak umiała, tak omijała niewygodny temat. Ale ileż można? Już wyrzuty sumienia miała z tego omijania. M mówi, że śnieg jest antydepresyjny i działa jak brokat. Dlatego na każdy pogrzeb, na każdą stypę chodziła ze słoikiem po ogórkach wypełnionym brokatem. Przy odpowiednim świetle mogło to wyglądać, że niesie urnę i chce rozsypać prochy. Nikogo by to zresztą nie dziwiło. M, wiadomo, trochę wariatka, ale proch tak nie błyszczy. Człowiek szary to jak ma się na brokat spopielić. Chyba żeby go ktoś wcześniej tym brokatem usmarował. Ale kto i kiedy? W agonii? Na szpitalnym łóżku, gdy się dusi? Puf, brokatem? To by tego, co sypie, zaraz w wariatkowie zamknęli, na Cierplickiej albo w Bolesławcu. A M to już na pewno niejedno miała w papierach. Ale z tym brokatem to nawet ładnie było. Nad zimnym dołem, co był jak oczodół pusty, bo pochówek to jakby człowieka w czaszkę ziemi chowali i nagle puf, na różowo, na niebiesko, na trumnę. Na ciemne trójkąciki pod oczami zebranych, na czerwone koniuszki nosów, na czarne tiule, na okulary przeciwsłoneczne, chorągwie, na płaszcze ciężkie, od których robił się garb, na kapelusze opadające na oczy ciemnych i zgarbionych ptaków, na zielono, na złoto, na tęczowo, więc jak wracali, to jak z karnawału. Taki z zewnątrz to by nie wypadł, że z pogrzebu idą. Taki z zewnątrz to by nie wpadł, że z pogrzebu idą, bo miejscowi to już wiedzieli, że jak idzie czarny z wymalowanymi oczami, to ze stypy pewnie, że jak mu wiszą frędzle wymazane w brokacie, złocą się pióra, to nie, że mu na sercu tak lekko być musi. Choć może pogrzeb to jest rodzaj karnawału, dans macabre jak było, tylko komu tańczyć, przybyłym starczało wódki i brokatu. Tosia, ty coś z tego rozumiesz? Wgapiały się jak sroki w kość, za oknem wirowały pierwsze płatki śniegu. O co chodzi z tym brokatem, wiesz? Nie wiedziały, za to pod notatkami ciotki znalazły pudełko, lekkie, drewniane, po cygarach, których zresztą ciotka nie paliła. Przewiązane wzdłuż i w poprzek, żeby nie było łatwo otworzyć. Jak u ciotki. Podpisane Tolek. Tolek? Tolek, powtórzyła babcia, starając się coś sobie przypomnieć. Nie pamiętam, Tosia, nie umiem sobie przypomnieć, dodała po chwili i odrzuciła na stertę rzeczy do przejrzenia, w której grasowała Tośka. Bardziej zainteresował ją zbiór wierszy Baczyńskiego. A niebo złote znasz? Zagaiła do Tośki jak zwykle, gdy chciała coś opowiedzieć, wyrecytować, przypomnieć.
Jakie niebo złote? No jakie, jakie? A nie uczyli cię w szkole? I zaczęła jak z podstawówki. Niebo złote ci otworzę, w którym ciszy biała nić, jak ogromny dźwięków orzech, który pęknie, aby żyć, zielonymi listeczkami. Babciu, ale tu jest jakiś adres, przerwała jej Tośka. Adres? Dopiero teraz, gdy babcia odsunęła pudełko na odległość ręki, jej oczom ukazał się krótki napis. Nowa Ziemia pięć. To tyle na dzisiaj. Myślę, że dalej już przeczytacie sobie sami Tarninę. Tymczasem łapcie śnieg, cieszcie się nim i miejcie dobry dzień. Cześć!